Cześć akwaryści, Mariusz Król, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale YouTube. Oczywiście zachęcam Was do jego subskrypcji, będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Dzisiaj kolejny film z cyklu o akwarystyce morskiej, a porozmawiamy o... No i widzicie zapewne cały czas za moimi plecami szklaną różę, czyli ukwiał aiptazja, zwierzaka nie do końca pożądanego w domowych rafach koralowych. O tym, jak ją zwalczyć. Otóż można ją zwalczać mechanicznie, można ją zwalczać chemicznie, ale czy te metody są skuteczne? Nie sądzę, a przynajmniej na pewno nie do końca. Są różne metody naturalne, ich naturalni wrogowie, ryby typu helmon, typu brzydal, czy też chociażby krewetki na aiptazję, ale dzisiaj ani o jednych, ani o drugich, a o ślimakach nagoskrzelnych, które widzicie również za moimi plecami. Dokładniej o ślimakach Berghia. Zapraszam na film.
Berghia. Widzimy właśnie Berghię, która dobiera się do szklanej róży. Jest to gatunek morskiego ślimaka, tak zwany nudibranch, czyli w tłumaczeniu ślimaka nagoskrzelnego. Nagoskrzelne to najprościej rzecz ujmując ślimaki bez muszli, choć tak jak już właśnie przed chwilą wspomniałem, jest to takie najprostsze wytłumaczenie. Oczywiście istnieje wiele gatunków tych mięczaków. Krótko o nagoskrzelnych. Teraz widzimy właśnie malucha i większą Berghię na ekranie. W przeciwieństwie do innych ślimaków są one obustronnie symetryczne, nie posiadają wnęki na płaszcz, no i co najważniejsze są hermafrodytami, takie trudne słowo, które oznacza to, że posiadają narządy rozrodcze, zarówno męskie, jak i żeńskie. Do rozrodu potrzebne są jednak dwa osobniki, choć podobno mogą zapłodnić się samodzielnie, ale tutaj trzeba byłoby poszukać już jakichś prac na ten temat, aby go zgłębić. Ślimaki nagoskrzelne są również, drugie trudne słowo, stenofagami. Czym są stenofagi? Otóż z języka greckiego steno oznacza wąski, A stenofagi to zwierzęta o dość wąskim zakresie, jeżeli chodzi o odżywianie, konkretniej o pokarm, jakim się żywią. Stenofagi mogą być albo monofagami, albo oligofagami. To już trzecie i czwarte trudne słowo. Oligofagi, zwierzęta, które odżywiają się bardzo małą ilością pokarmu, a właściwie nie tyle ilością, co małą różnorodnością. Z kolei monofagi odżywiają się tylko, jak sama nazwa wskazuje, mono, czyli jednym pokarmem i właśnie takim stenofagiem, monofagiem jest Berghia, która odżywia się tylko aiptazją. Na ekranie widzimy właśnie bergie, które dobierają się grupowo do jednego ukwiału, do jednej szklanej róży. One również grupowo często śpią na przykład pod kawałkiem skały w jakiejś danej swojej kryjówce. To stwierdzenie, które powiedziałem przed chwilką, że Berghia odżywia się tylko aiptazją, też trochę tak naprawdę może być błędne, bo tak naprawdę Berghii jest kilka różnych gatunków, odmian. Nie każdy odżywia się tylko aiptazją, no ale te spotykane i sprowadzane do zbiorników morskich to właśnie Berghia verrucicornis. Tak został nazwany, ale tak naprawdę jest to Berghia stephaniae, czyli z dietą, w której znajduje się właśnie szklana róża, aiptazja. Dlatego też w całym filmie przyjmę po prostu ogólną nazwę Berghia. Widzimy właśnie zbliżenie na jaja Berghii w takim kokonie, o tym będzie za chwilę. Trochę wrócę jeszcze do odżywiania Berghii. Otóż cały problem z utrzymaniem tego ślimaka na dłuższą metę polega właśnie na posiadaniu szklanej róży, bo skoro te ślimaki zjadają tylko ten pokarm i nie dotykają innego, no to w momencie, gdy go zabraknie, niestety odejdą w cudzysłowie na wieczną rafę. Na ekranie bardzo malutki, bardzo młody osobnik Berghii. Jeżeli chcielibyśmy je hodować, no to należałoby zapewnić im odpowiednią ilość pokarmu, co naprawdę wcale nie jest łatwe. Co prawda aiptazję ciężko jest uśmiercić, można byłoby ją drażnić, pokroić, żeby się po prostu rozsiała, no ale uwierzcie mi, wzrost jej w stosunku do tego apetytu ślimaka naprawdę nie jest wystarczający. Zapewne z tego też powodu Berghia jest dość rzadko spotykana na rynku. Jeśli chodzi o samą walkę z aiptazją, naprawdę bardzo skuteczna. Tylko czy aby to zawsze aiptazja staje się ofiarą ślimaka? Bardzo fajnie widać, jak teraz Berghia maszeruje sobie po powierzchni wody, ponieważ też potrafi to robić. Przed chwilą było zbliżenie i pokazanie ślimaka w stosunku do niewielkiego pęcherzyka powietrza. Wracam już do tej Berghii i aiptazji. Zdarza się czasami odwrotnie. Bywa tak, że Berghia podejdzie do szklanej róży z trochę złej strony. No i wtedy, jeżeli ukwiał jest dość duży, to na odwrót, to on potrafi zjeść ślimaka. Widziałem już coś takiego na własne oczy.
Wrócimy jeszcze też ogólnie do nagoskrzelnych. Wśród nich możemy spotkać jedne z najpiękniejszych, no i najbardziej kolorowych stworzeń na Ziemi. Należy pamiętać, że kolory z reguły ostrzegają, czyli nie dotykaj, bo mogę być jadowity, co za tym idzie niebezpieczny. To taka przestroga dla osób, które pływają, snurkują czy tam nurkują na rafach koralowych. Berghia ogólnie co do koloru biała, no chyba że najedzona. Najedzone ślimaki na swoich wypustkach mają kolor szary, szarobrązowy, tak jakby przyjęły one barwy zjedzonego przez siebie pokarmu w postaci aiptazji. Wielkość ślimaków średnio 20 mm, czyli niewielkie, 2 cm, choć no nie będę ukrywał, że takie dorosłe, dorodne okazy, które posiadałem, potrafią mieć nawet 5 cm, gdy rozciągną się maszerując po szybie akwarium. Trochę o rozwoju tych ślimaków. Znowu widzimy malucha, który wędruje sobie po szybie, właściwie najpierw po powierzchni tafli wody. Składają one jaja, z reguły przyczepione do skały lub do szyby w naszym zbiorniku w formie takiej fajnej, bo takiej spirali, która trochę jest jak muszla, taki kształt. W tej spirali znajduje się przy złożeniu przez małe osobniki niewiele, bo około 100 ziarenek, chociaż czy to niewiele tak naprawdę. Duże osobniki składają spirale, w których może być nawet 2000 ziarenek ikry. I teraz wyobraźcie sobie, że chcielibyście te wszystkie ślimaki wykarmić. No nie ma niestety na to możliwości, nie zapewnicie im tyle aiptazji. Samo odchowanie młodych dość problematyczne, ale doprowadzenie również do tego, aby wszystkie się wykluły także, ponieważ z takiego, nazwijmy to, kokonu w formie spirali często udaje się odchować zaledwie jednego do kilku ślimaków. To zapewne ma związek nie tylko z dostępem do pokarmu, ale również z zapewnieniem odpowiednich warunków do rozwoju. Sam rozwój trwa z moich obserwacji tak do około 1,5-2 miesięcy. O tym rozwoju aż do stadium dorosłego można by sporo mówić, no ale aby przekazać taką dokładną wiedzę, należałoby również sięgnąć do publikacji na ten temat. Z kolei dla hobbysty najważniejsze będzie to, że ślimaki wykluwają się z jajeczek, opadają na dno. W publikacjach znajdziemy zapewne stwierdzenie, że są one wtedy w czymś w formie skorupki, skorupki larwalnej. Potem wykluwają się z niej w ciągu maksymalnie 2 dni i idą już żerować. Poszukują pożywienia, przypominają coś na zasadzie mikronitek. Z czasem coraz bardziej oczywiście upodabniają się do dorosłych osobników. Pojawiają się u nich czułka, wypustki na ciele. No i atakują już oczywiście szklane róże. To, co jest logiczne, w miarę wzrostu ślimaki potrzebują coraz więcej pożywienia. Jak już wspomniałem, niestety w przypadku braku aiptazji umierają z głodu. Jak to się dzieje, że ślimak zjada aiptazję, a ona się nie chowa w skale? Jeśli się nie mylę, ale podkreślę, jeśli się nie mylę, to czytałem gdzieś, a na pewno słyszałem opinię, że posiada on coś w rodzaju jakiejś wydzieliny, którą wstrzykuje w ukwiał w trakcie jego spożywania, no czyli coś takiego na zasadzie dla nas znieczulenia. Sama hodowla nagoskrzelnych trudna, również ze względu, że one same potrafią paść ofiarą niektórych ryb czy też skorupiaków. Dodatkowo ich larwy malutkie również są łakomymi kąskami nawet dla niewielkich mieszkańców naszego zbiornika, jak chociażby kiełże. W osobnym akwarium problem hodowli jest również duży, chodzi o utrzymanie jaj do ich wyklucia, a późniejsze wykarmienie mięczaków także nie jest proste. Jeśli więc macie dostęp do Berghii, chcielibyście 100% pozbyć się szklanych róż, możecie spróbować, ale warto również rozważyć ryby typu brzydal czy krewetki na aiptazję. No i to by było na tyle, moi kochani, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że trochę przybliżyłem Wam w nim Berghię. Zachęcam do subskrypcji. Życzę Wam oczywiście dobrego dnia, cudownych domowych raf koralowych. Mariusz Król, pozdrawiam i trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!